Jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem być opiekunem naukowym zespołu studentów z Uniwersytetu Warszawskiego, którzy w tym roku po raz kolejny zajęli doskonałe miejsce w konkursie Rotman International Trading Competition. Sukces naszego zespołu nie byłby możliwy, gdyby nie udział doskonałych studentów, w każdym roku nowych, ciekawych świata, ciekawych nowych wyzwań, zdolnych poświęcić ogromną ilość czasu na przygotowanie do konkursu, który tak naprawdę tego wymaga i żeby zająć w nim dobre miejsce, jest to niezbędne.
Cześć, jestem Adam, jestem studentem drugiego roku QF, Quantitative Finance na Wydziale Nauk Ekonomicznych. Dostanie się do drużyny nie jest oczywiste. Co roku na pierwsze spotkania przychodzi około 40 osób, z których profesor Ślepaczek musi wyfiltrować finalną szóstkę. Ale warto się postarać, ponieważ satysfakcja z wygranej, doświadczenie wyjazdu do Kanady, doświadczenie interakcji z członkami drużyn oraz z prowadzącymi innych zespołów z USA, z Wielkiej Brytanii, z Włoch, z Hongkongu, z całego świata, zdecydowanie zwraca cały pot włożony w przygotowania.
Cześć, mam na imię Paweł. W tym roku jako drużyna z UW zajęliśmy trzecie miejsce w zawodach Rotman International Trading Competition. Zawody odbywają się z wykorzystaniem najlepszego symulatora światowej klasy, który został zaprojektowany przez University of Toronto. Dzięki niemu możemy handlować live, konkurując z pozostałymi uczestnikami konkursu.
Cześć, jestem Dominik, jestem studentem drugiego roku studiów magisterskich na kierunku informatyka i ekonometria na naszym wydziale. Mimo iż konkurs ten wymagał wielu miesięcy ciężkich przygotowań, zostawił on w nas wielką satysfakcję z osiągniętych wyników oraz z możliwości uczestniczenia w takim przedsięwzięciu. Kluczem do osiągniętego sukcesu było zdecydowanie praca zespołowa i musieliśmy działać jako team, aby móc w każdym zadaniu osiągnąć jak najlepsze wyniki. Serdecznie polecam udział w następnych edycjach tego konkursu, ponieważ nie tylko nauczycie się wielu aspektów świata finansów, świata tradingu, ale także zapoznacie wielu ciekawych ludzi nie tylko na naszym wydziale, ale z uniwersytetów na całym świecie. Jest to na pewno warte doświadczenie i serdecznie wszystkim polecam.